Te trzy maszynki to są nowe kołowrotki w katalogu firmy Tandem Baits. Przez kilka ostatnich lat nic nowego w katalogu, jeżeli chodzi o kołowrotki, oczywiście Tandem Baits nie było. Pojawiły się w tym roku i od razu bardzo ciekawe modele. Trzy absolutnie różne. Pierwsze dwa, te największe, to są Phantomy. Phantom LC 10 000, LC, czyli skrót od Long Cast oczywiście. I drugi Phantom CR 10 000, jak widać z wolnym biegiem szpuli. Zacznę od designu, bo to na pierwszy rzut oka jest doskonale widoczne. To, co najbardziej modne w tej chwili, to oczywiście matowy, czarny kolor, czarny lakier, nieodblaskowy zupełnie, ale z takimi elementami bardzo charakterystycznymi dla nowych modeli kołowrotków Tandem Baits, czyli z metalicznymi, zielonymi wstawkami z tyłu korpusu i na szpuli. Phantom LC 10 000, typowy Big Pit do dalekich rzutów. Działa na 7 łożyskach kulkowych i jednym wałeczkowym. Zresztą CR również, bo to są bliźniacze konstrukcje, w środku właściwie identyczne, chociaż ta posiada wolny bieg szpuli, ale mechanizm jest tak samo skonstruowany. Różnice są oczywiście widoczne na pierwszy rzut oka, bo to jest klasyczny Big Pit z przednim hamulcem, z tak zwanym quick dragiem, a więc wolny bieg i wystarczy pół obrotu korbki, żeby tutaj zahamować ten wolny bieg. Zresztą później podczas holu karpia bardzo dobrze został skonstruowany hamulec, bo on nie jest taki nagły, że dwa lekkie drgnięcia i już jest wszystko zablokowane, ale pozwala to na dość swobodną pracę tego hamulca podczas walki z karpiem. Bardzo istotna rzecz w tego typu kołowrotkach, czyli właśnie kołowrotkach long cast z dużą, wysoką szpulą, to jest jej pojemność. Do najdalszych wywózek znakomicie się nadaje. A oprócz takich podstawowych rzeczy, które są charakterystyczne dla tych kołowrotków, chociażby uchwyt do korbki bardzo wygodny, który powoduje to, że dłoń się nie ślizga na nim. Poza tym dodatkowe elementy, no też Klasyka już tego typu kołowrotkach, więc klips do żyłki, metalowy oczywiście, sprężynujący. No i rzecz, która jest dość istotna w tego typu maszynach, a której w wielu modelach nie ma, mianowicie system zapobiegający dostaniu się żyłki pod szpulę. Ten system sprowadza się do tego, że są takie dwa bolce, które absolutnie uniemożliwiają, żeby żyłka tam weszła. Maszyna bardzo uniwersalna, zarówno do dalekich rzutów, jak i do bardzo dalekiej wywózki. Phantom CR 10 000, druga maszyna, też klasyczna, bo z wolnym biegiem szpuli umieszczonym z tyłu korpusu. Myślę, że to jest system, który jest najbardziej rozpowszechniony i chyba najpopularniejszy w tego typu kołowrotkach. No, oczywiście dźwignia, która działa w ten sposób, że można ją wyłączyć obrotem korbki, jak i można ją wyłączyć ręcznie. Wolna szpula, jej regulacja z tyłu korpusu tym pokrętłem od najlżejszej do nieco cięższej. Powiedzmy w rzekach, jeżeli się łowi, jest uciąg wody, to jest rzecz niezbędna. Tu jest również 7 łożysk kulkowych i jedno wałeczkowe. No oczywiście sam korpus inaczej wygląda, bo musi mieścić w środku system wolnego biegu, więc on jest nieco większy. Bardzo poręczny uchwyt, też taki, który zapobiega wyślizgiwaniu się ręki. Podobnie jak w kołowrotku, o którym wcześniej mówiłem, też klips na żyłkę. Ten kołowrotek ma nieco mniejszą pojemność szpuli niż model Big Pit. Płynnie działający hamulec, nieco inaczej zestrojony niż w modelu Long Cast, ale podobne konstrukcje i myślę, że każdy z tych kołowrotków zadowoli fanów zarówno tych, którzy łowią na kołowrotki klasyczne Big Pity z przednim hamulcem, jak i tych, którzy wolą wybrać wolny bieg z tyłu korpusu kołowrotka. Trzeci z nowej serii kołowrotków Tandem Baits. Seria, myślę, że rozpoznawalna na pierwszy rzut oka ze względu na grafikę, na czarny matowy lakier i te zielone dodatki. To jest kołowrotek najmniejszy z tych trzech. To jest Enforcer CR6. Kołowrotek, Kompaktowej wielkości do łowienia na małych zbiornikach, do łowienia blisko brzegu albo na metod feedera, bo doskonale się również do tego nadaje. 220 metrów żyłki 0,35 mieści, więc to też jest nie byle co. Kołowrotek lekki, myślę, że doskonale nadaje się do spasowania z wędziskami takimi o krzywych ugięcia 2,5 LBS-a, maksymalnie 2,75. Wolny bieg szpuli oczywiście z tyłu, klasyczny, z regulacją tego wolnego biegu, no i przedni hamulec. Enforcer CR6 ma mechanizm, który podparty jest na 6 łożyskach kulkowych, jednym wałeczkowym, a więc cały mechanizm powinien dzięki temu bardzo płynnie i wydajnie pracować. Jeszcze dobra wiadomość dla tych wszystkich, którzy wolą mieć komplet szpul, powiedzmy dwie szpule, jedna na żyłkę, drugą na plecionkę. Dodatkowe, zapasowe szpule do tych kołowrotków również są dostępne jako ekstra.